Na pewno chcieliśmy dać z siebie dzisiaj wszystko, no warunki były jakie były, no ale dla obu drużyn takie same, więc też to nie jest usprawiedliwienie. Momenty były w tym meczu niezłe, ale, ale było ich za mało. Myślę, że Wisła chyba zasłużenie, zasłużenie wygrała. Oczywiście mogło się skończyć inaczej, mieliśmy też swoje sytuacje, które jakbyśmy wykorzystali, byłoby na pewno milej. No ale na pewno ta porażka nie, nie, nie psuje nam całego sezonu, który na pewno był bardzo dla nas udany. Eee, dopiero pierwsza porażka u siebie w tej rundzie. No trudno, no ale pewnie chwilę się posmucimy i zaraz, zaraz zapomnimy. Jakieś razem pocieszymy się zakończeniem sezonu i, i, i jutro myślę docenimy to, co zrobiliśmy w tym sezonie. To utrzymanie, pewne utrzymanie i miejsce w środku tabeli. No trudne pytanie, jeszcze, jeszcze nie wiem, sprawy, sprawy są w toku, tam menadżerowie i coś załatwiają, sztab. Czekam też na jakąś decyzję sztabu, sztabu Legii i no nie wiem, nic w tej chwili nie mogę ani obiecać, że, że zostanę, ani że od, na pewno odejdę. Na pewno chciałbym zrobić krok w przód i spróbować sił w Ekstraklasie. Eee, mam nadzieję, że to się uda. No. A jeśli, jeśli odejdę z Wigier, to na pewno będę wspominał ten okres bardzo, bardzo, bardzo miło. Dostałem tu szansę, myślę, że też pomogłem drużynie. Eee, fajny, fajny team, fajny, fajny sztab, fajni kibice. Na pewno to był bardzo udany czas.
Przede wszystkim dziękuję Zbyszkowi za ten mecz, ale chciałem pogratulować Wigrom całego sezonu. Jako Beniaminek spisali się naprawdę bardzo dobrze i tutaj szacunek dla pracy, jaką, jaką Zbyszek wykonuje z tymi chłopakami.
No cóż, ostatni mecz sezonu. Na pewno muszę pogratulować drużynie zwycięstwa na tak trudnym terenie w jaskini Lwa, można powiedzieć, bo dowiedziałem się, wiedziałem, że długo nie przegrali, ale, ale że, że tak długo to, to nie. I bardzo jest to dla nas cenne, chociażby z jednego powodu, że trudno jest pozbierać zespół, który gra przez cały rok bardzo dobrze, wygrywa, punktuje, zdobywa punktów bardzo wiele i na finiszu traci szansę awansu. Dlatego zdawaliśmy sobie sprawę, że ten mecz dzisiaj będzie dla nas ciężki. Tym bardziej gratuluję zawodnikom, bo myślę, że z przebiegu meczu stworzyliśmy sytuacji więcej, szczególnie w pierwszej połowie do zdobycia bramki. Podnieśliśmy się po, po ciosie na zero do jednego, także jeszcze raz. Ja już dziękowałem po meczu u siebie za cały rok, ale tak naprawdę dzisiaj się skończył sezon, także jeszcze raz wszystkim ludziom, którzy zaangażowani są w Wisłę Płock, nie będę tu wymieniał poszczególnie, szczególnie zawodnikom oczywiście, całemu sztabowi, zarządowi, kibicom dziękuję za, za wsparcie i to dla nas był na pewno udany rok, natomiast no to już jest historia i, i musimy odpocząć i wziąć się do roboty, bo kolejne wyzwania, myślę, że bardzo trudny rok przed nami.
Marcin, również Tobie gratuluję wspaniałego sezonu. Dzisiaj pokazałeś i Twój zespół no, bardzo dobrą grę, która no, doprowadziła do, do pierwszej jakby porażki na naszym boisku. No na pewno nie jesteśmy z tego powodu zadowoleni, ale ten, ten jeden jakby słabszy mecz w tej rundzie na własnym boisku no nie może jakby przyćmić tego, co zrobiliśmy w tej rundzie. Tak jak Marcin tutaj podkreślił, rzeczywiście to była runda dobra dla Wigier. I również chciałbym tutaj wszystkim podziękować, zaczynając w zasadzie od, od prezesów, przez zarząd do, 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 do zawodników, w zasadzie sztab, bo rzeczywiście wszyscy wykonali wspaniałą robotę. Myślę, że kontynuacja jakby takiej dobrej pracy no, może spowodować, że po prostu ten zespół będzie coraz silniejszy, no i ta nasza pozycja w tej lidze może być no, po prostu mocniejsza. Szkoda, że nie skończyliśmy na szóstym miejscu, jesteśmy z tego powodu zawiedzeni. No ale niestety, no tak, Wisła no, zweryfikowała nasze no, jakby roszczenia do tej pozycji. Myślę, że, że mimo wszystko to, ta pozycja nie jest najgorsza. Nie wiem, czy to jest ósma, czy dziewiąta, w każdym razie No, liczę na to, że, że po prostu dalej, da, dalej będziemy pracować i, i, i będziemy się rozwijać, co będzie wpływało na, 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 na korzyść dla, dla klubu. Yy, o nas, jeżeli chodzi o podsumowanie, to myślę, że zdecydowanie lepsza wiosna niż jesień. Yy, Po, po transferach, które dokonaliśmy, myślę, że zespół nabrał, nabrał jakiegoś takiego lepszego obrazu. Był rzeczywiście konkurencyjny dla większości zespołów w tej lidze. Mogliśmy nawiązać w zasadzie poza tą trójką z wszystkimi, tak? Praktycznie punktowaliśmy z wszystkimi, przegrywając z Termalicą, z Zagłębiem Lubin i, i właśnie z Wisłą Płock, z, z tym tercetem, który, który dominował w tej lidze.